Początkiem była Iwa tak naprawdę i pomysł ściągnięcia jej do Skierniewic po raz kolejny. No i tak w rozmowie wyszło na to, że, że może by sam wernisaż jakoś uatrakcyjnić, żeby coś się wydarzyło, żeby coś jeszcze było dodatkowo. I stąd był pomysł, najpierw miał być wieczór bułgarski, zmienił się na Dzień Bułgarski. Było wiele punktów programu, między innymi warsztaty, tak zaczęliśmy warsztatami martenicy, o jak widać. E, mam na sobie, więc to był pierwszy punkt programu, później zaczął się kiermasze, może nie jakieś bardzo duże, ale na tyle, żeby zaakcentować ten dzień na pewno, bo mieliśmy i kosmetyki różane, z których Bułgaria jest znana, mieliśmy gary, Bułgary, mówię specjalnie tak, bo to jest tak nazwa strony i są to oryginalne gary bułgarskie, ceramiczne. No i oczywiście był wernisaż Iwy, był jeszcze koncert i pokaz tańca bułgarskiego w wykonaniu Bułgaricy z zespołu. A teraz już jest ostatni punkt, czyli Alto Duo, rytmy bałkańskie. Zapomniałam jeszcze o jednym punkcie istotnym. Była degustacja potraw bułgarskich, która też cieszyła się olbrzymim zainteresowaniem.
Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach na Dniu Bułgarskim. Przed nami wielogodzinna uczta artystyczna.
Człowieka można szukać w sposób bardzo symboliczny, abstrakcyjny i poprzez różnych elementów, których łączę w pracach. Oczywiście te elementy zawarte są w sztuki dawnej, prehistorycznej, sztuki neolitu, mają swoje znaczenie i sposób, w który są połączone, właśnie nadają sens moich prac. Wszystko to jako postać bez twarzy, kulka, elementy, które są czarno-białe, czyli pokazujące w abstrakcyjny człowiek człowieka w jego dualności, albo um, elementy typu trójkąty, krzyże równoramienne, których Też pokazują rozwoju człowieka od jedności do wielkości, od siemia i zarodku do koła, do wszechświata. To wszystko ma ogromne znaczenie, których jest oczywiście praca ludzi, którzy się w tej dziedzinie zajmują. Ja interesując się, po prostu bazując się na tej informacji, których mnie bardzo zaciekawiła, pogłębiłam się więcej w swoich korzeniach i poprzez to dowiedziałam się jeszcze dodatkowych informacji, których mnie zainspirowali.
Do Atrium.
Zapraszam bardzo serdecznie do Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. Jest to przepiękny ośrodek kultury z dużych możliwości, rozwija się bardzo prężnie, dlatego że to jest moja czwarta wystawa tutaj. Widzę naprawdę bardzo, bardzo ogromny postęp i jest tak miło i przesympatycznie tutaj przebywać.